Są dwa ciekawe spostrzeżenia. Jedno takie spostrzeżenie to jest takie, że większość tych, którzy nie zdaje, ociera się o tą granicę. Brakuje 1, 2, 3 punkty. I to jest, można powiedzieć, że takie budujące trochę. Ale drugie to jest takie, że to są te osoby, którym bezskutecznie nie udało się zdać tego egzaminu do 19 stycznia. To są ci, którzy jeszcze nie są przygotowani do tego samodzielnego myślenia.
To mówimy cały czas o części teoretycznej, część praktyczna pozostała tak jak do tej pory, prawda? Tam zdawalność bodajże jest na poziomie około 30%. Niech pan mi powie, dlaczego taka niska mimo wszystko? Czy to ci egzaminatorzy tak się czepiają tych biednych kursantów, czy może po prostu przystępujący do egzaminów są niedouczeni?
Trudno jest po prostu tak jednoznacznie odpowiedzieć dlaczego. I na pewno będę bronił, że egzaminatorów, że się czepiają. Jeżeli ktoś jest przygotowany i ktoś wypełni zadania, które są po prostu określone, które musi wykonać osoba przystępująca do egzaminu, żeby ten egzamin zdała, to ten egzamin po prostu zdaje. Nie ma możliwości, żeby bezkarnie egzaminator mógł w jakiś sposób wprowadzać kogoś w stres, jeżeli nawet należało egzamin uznać, że jest zdany, że jest dobrze, że zostały wykonane czynności. Nie ma takiej możliwości, dlatego, że cały przebieg egzaminu praktycznego, bo mam na myśli, rozumiem, że chodzi nam przede wszystkim o tą kategorię najpopularniejszą, chodzi o kategorię B.
B.
Bo cały proces egzaminowania praktycznego jest nagrywany, jest nagrywany obraz i dźwięk. Także tutaj, jeżeli osoba, która egzamin oblała, a ma wątpliwości, to składa do nas skargę, znaczy poprzez nas do marszałka składa skargę i po prostu jest oceniany cały przebieg egzaminu już nie przez nas, ale przez inspektorów marszałka, Urzędu Marszałkowskiego, inspektorów marszałka, którym przekazujemy całe nagranie, którzy po prostu mają tą skargę osoby, która składa tą skargę, mają wyjaśnienia egzaminatora, który bezpośrednio przeprowadzał ten egzamin, mają opinię egzaminatora nadzorującego i mają nagranie i dokonują po prostu oceny. Także tutaj z tym czepianiem to jest raczej trudno do powiedzenia.
Ale
Natomiast jak chodzi o tą drugą część, ewentualnie inne części, co może być jeszcze przyczyną.
Na pewno jest sprawa po prostu jakichś cech osobowych każdej osoby. Jedna bardziej wpada w jakąś panikę, w stres, druga po prostu mniej. Na pewno trochę paniki jest po prostu, tego stresu jest potrzeba, bo jest to poważny egzamin, jest to egzamin państwowy. To zawsze jest on obarczony jakimś stresem.
No tak, tylko że trudno, żebyśmy podejrzewali, że przez stres 70% ludzi po prostu tej praktyki nie przechodzi, prawda?
No właśnie.
Więc natomiast wszystkie elementy egzaminu są bardzo jasno określone w ustawie, to znaczy egzaminator musi sprawdzać punkt po punkcie te punkty, które ma wyszczególnione, znaczy musi kontrolować poszczególne rzeczy, nie tylko ruch drogowy. No a czasami kursanci być może o tym po prostu nie wiedzą.
No różnie może być. Często tak wynika z samego egzaminu, że właśnie ci przystępujący do egzaminu mówią, a jemu o tym nie mówili, a jego powiedzmy tego nie uczyli, czy na to nie kładli nacisku. No można powiedzieć, to można było zajrzeć powiedzmy do kodeksu czy innych podręczników, gdzie takie sytuacje są określone, no ale tu już nie ma co idealizować, po prostu jesteśmy normalnie ludźmi, tylko ludźmi. Jeżeli się zdajemy na jakąś szkołę, no liczymy, że jest nam wszystko przekazane. Nie zawsze po prostu w sposób niezamierzony jest coś nieprzekazywane. Ktoś może nie zauważył czegoś, czegoś nie dosłyszał. No zresztą jesteśmy normalnymi ludźmi. Nie można, że a nuż mi się uda. Trzeba po prostu się dobrze przygotować. I tu właśnie odpowiadamy chyba na to pytanie. Trudno byłoby mi wyciągnąć wniosek, żeby ocenić, że szkoła źle przygotowuje, że ta przygotowuje lepiej, a ta gorzej. Przepraszam bardzo, ale każdy musi również się sam do tego przygotowywać, bo szkoła czy kurs jakiś jest tylko jakimś tam narzędziem. Samo ukończenie z kursu to nie jest od razu gwarancja zdania tego egzaminu. Trzeba jeszcze oprócz tego się przygotować. Samo szkolenie, samo ukończenie kursu jest rzeczą wspomagającą, na pewno jest ważną, na pewno można powiedzieć wprost najważniejszą, ale również trzeba dodatkowo jeszcze więcej wkładać po prostu tego wysiłku. I to wszystko razem biorąc, to się składa na cały proces edukacji, przygotowania w tym zakresie.
Dlaczego pytam o to szkolenie, o to douczanie czy niedouczanie? Bo o ile zmorą wcześniej zdawania egzaminów teoretycznych było po prostu uczenie się na pamięć tych testów, o którym już mówiliśmy, o tyle być może zachodzi takie podejrzenie, co zresztą widać w Skierniewicach również, że dużo po prostu elek jeździ w takich miejscach, gdzie podejrzewają, że tam właśnie będzie akurat prowadzony egzamin. Może na takiej samej zasadzie działa szkolenie praktyczne w mieście tych przyszłych kierowców.
No chyba to jest słabość nas wszystkich, bo gdyby nam przyszło zmierzyć się z jakimś egzaminem, to byśmy chcieli też jakby przygotowując się przetrenować to na warunkach w miarę zbliżonych do tych, które będą miały miejsce w czasie egzaminu. Przecież widać nasze elki i nasze samochody, bo one są dodatkowo numerami oznaczone i przecież prowadzący szkoły czy prowadzący szkolenia w szkołach widzą, którędy po prostu one jeżdżą, gdzie, no bo jeżdżą tam, żeby można było wykonać poszczególne zadania. Bo jeżeli w zadaniach jest poruszanie się po drodze jednokierunkowej, po drodze jednokierunkowej, ulicy jednokierunkowej i zachowanie przy skręcie w prawo, w lewo, jak się należy zachować, w którym miejscu ustawiać przykładowo, czy zachowanie na rondzie, no to wiedzą. Zresztą nawet ci przystępujący do egzaminu mówi, oblałem w tym i w tym miejscu, powiedzmy, zjeżdżając z ronda nie tak, jak powinienem, czy może przyczepił się do mnie i oblał mnie na rondzie przy zjeździe z ronda, przykładowo, nie? Czy przy wjeździe z ulicy jednokierunkowej. No to po prostu na te elementy i w te same miejsca też jadą również i ci szkolący, przygotowujący po prostu do egzaminu. Może ci Skierniewiccy to, że skierniewickie szkoły na pewno też jadą tymi samymi czy zbliżonymi trasami, które mają podobne sytuacje, których można stworzyć, ale również ci, którzy przyjeżdżają z zewnątrz, z innych miejscowości, z innych szkół, z innych miejscowości, to też właśnie takimi trasami jeżdżą. Ja bym powiedział tak, odczarujmy wreszcie tą zmorę Elek w Skierniewicach, bo tak jest w całym kraju, tak jest wszędzie.
No właśnie. No właśnie.
I sami przypomnijmy sobie, bądź przypomnijmy członków własnej rodziny, którzy przypomnijmy siebie, jak żeśmy my się uczyli, przygotowywali, bo też byliśmy kiedyś bardzo młodymi ludźmi, nasi członkowie naszych rodzin. I tak samo bądźmy pełnymi wyrozumiałości, czy większej wyrozumiałości do tych ludzi, którzy chcą zdobyć te prawo jazdy, bo już prawo jazdy nie jest żadnym luksusem, jest normalnie normalnością i potrzebą do normalnego funkcjonowania.
Tak.
Dobrze się dzieje, dobrze się dzieje. Ja myślę, że tu trzeba, nie wiem, czy jest to właściwe miejsce, ale pan pozwoli, że ja sobie na to pozwolę, że obserwując moje ostatnie wyjazdy w ostatnich dniach do Łodzi, dziura na dziurze. Czego nie ma w Skierniewicach.
Gdzie układ komunikacyjny po ostatnich inwestycjach naprawdę jest całkiem przyzwoity, całkiem niezły i to pozwala rozładować te kłopoty z elkami, pozwala właśnie ten coraz lepszy układ komunikacyjny.
Skoro pan poruszył sam kwestię zmory Elek, no to właśnie jakby, ponieważ WORD w Skierniewicach jest jednym z czterech ośrodków wojewódzkich w całym województwie łódzkim, prawda? Ale jako takiej rejonizacji nie ma. To znaczy, że na przykład w Skierniewicach może zdawać na prawo jazdy ktoś, kto przyjechał sobie z Warszawy albo z Gdyni, czy też z Krakowa, bo uzna, że mniejsze miasto, no to łatwiej będzie mu zdać. Być może konsekwencją tego jest właśnie ta zatrważająca miejscami liczba elek u nas na drogach, bo kierowcy się denerwują, że w niektórych godzinach w ciągu dnia trudno po prostu przez miasto przejechać.
Jeszcze raz proszę o wyrozumiałość dla tych ludzi, natomiast nie ma rejonizacji oczywiście. Z różnych racji ludzie do nas trafiają, bo oczywiście może przyjechać i z Krakowa, i z Jeleniej Góry, i z Zielonej Góry, obojętnie czy z Suwałk. Jak najbardziej. Tak samo jak nasi mieszkańcy podpisują dokumenty, które osoby miały u nas złożone dokumenty, proszę o przekazanie ich do Ostrołęki, do Łomży, do Suwałk. Jest to normalna sprawa. Są sytuacje życiowe. Różne sytuacje, raczej w większości to są sytuacje życiowe, które powodują, że zdają w tym czy w innym ośrodku. I to jest po prostu przede wszystkim. Natomiast nie bójmy się elek. Trudno, musimy w jakiś sposób to zrozumieć. Powiem tylko tyle, już 14 lat nie jesteśmy województwem. Skierniewice nie są województwem. I jak dobrze pamiętam, to jeszcze chyba ze dwie firmy zostały, które mają w nazwie województwo czy wojewódzki szpital i nasz Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, tak generalnie. I to jest jeszcze pozostałość po tych Skierniewicach, które były dość ważnym ośrodkiem, ważniejszym w stosunku do dnia dzisiejszego, jak chodzi o administrację czy rządową, czy samorządową, czy w ogóle gospodarczą.
Wygląda więc na to, że ten, wracając do testu, ten test teoretyczny eliminuje możliwość uczenia się testów na pamięć. Trzeba po prostu znać przepisy i dość szybko umieć je zastosować w teorii, no bo oczywiście na komputerze. Czy sądzi pan, że po A ustawodawca powie B i być może podobne zasady zostaną wprowadzone również w przypadku testów praktycznych?
Trudno jest mi powiedzieć, natomiast można się spodziewać, że mogą nastąpić jakieś po prostu drobne korekty. Nie sądzę, żeby, nie słyszałem nic na ten temat, żeby w najbliższym czasie coś się miało pojawić.